Dzień dobry, kochani. Jak bardzo jesteście odważni? No i ktoś powie, jestem bardzo odważny. Co ty masz na myśli, Grace? Ja pływam łodzią na morzu, gdzie jest niebezpiecznie. Ja wspinam się na najwyższe szczyty. Nurkuję pod wodą z rekinami. Skaczę ze spadochronem z ogromnych wysokości. Bardzo jestem odważny. I to jest prawda. To jest y, rzeczywiście coś, co wymaga odwagi. I, i zawsze jest ryzyko, więc to są ludzie, którzy są ryzykantami, są odważni. Niemniej jednak życie mnie nauczyło, że to nie jest najwyższy punkt odwagi, gdzie można o sobie powiedzieć, ty możesz skakać ze spadochronu, ty możesz wspinać się na najwyższe góry, a ciągle możesz nie mieć odwagi być sobą i żyć swoje życie tak, jak ty chcesz je przeżyć i tak, jak ty czujesz, nie myślisz, czujesz, że powinnaś, powinieneś. Wiecie, to wymaga największej odwagi. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy przyzwyczajeni. Rośliśmy z tym, od, odkąd siebie pamiętamy, że trzeba było słuchać dorosłych, trzeba było słuchać rodziców, trzeba było słuchać starszego rodzeństwa, potem nauczycieli, potem bossów i tak dalej. Zawsze kogoś słuchać. I jeżeli nie chcemy czegoś robić tak, jak oni chcą, żebyśmy robili, no to od razu jest niezgoda. Kłótnia, gniew, pretensje, żal, łzy. I znowu nie jesteśmy sobą. I znowu nie mamy odwagi, żeby powiedzieć, jestem tym, jestem kim innym. Okay. A szczególnie, kiedy jest się w miejscu małym i bardzo religijnym, dajmy na to. Jak teraz pokazać, że jest się buddystą, kiedy się jest w małym polskim miasteczku?
Jest się cały czas pod obstrzałem, dlatego najfajniej jest być w dużym mieście, bo przynajmniej ludzie się mniej sobą interesują nawzajem, um, znają się czy o sobie mniej, więc to jest plus, duży plus. Im mniejsza mieścina, im mniejsza wioska, no to każdy sąsiad wie, co robi drugi. Nie tylko przez miedzę, ale na drugim końcu wsi. I ocenia, i patrzy. I jeżeli się nie tak robi, jak oni by chcieli, że powinniśmy coś robić, od razu jest głęboka krytyka. I taka jest rzeczywistość. I teraz, żeby być sobą, bo tak jak mówię, odciski palców, D N A, my wszyscy mamy kompletnie inne. Także mamy inne przeznaczenie. I nie żyjemy własnym życiem. I nie żyjemy, koniec, kropka, dopóki nie zaczniemy być sobą. Robić to, co my powinniśmy. Teraz to nie znaczy, że w ogóle, w ogóle się zmienić, bo czasami to oznacza, że ja zawsze myślałam o tym, żeby malować obrazy. Pokoje może też, ale mówmy o artystycznych wyczynach, jak malowanie obrazów, szkicowanie i tak dalej. Węgiel. A ktoś powie, a co będziesz wydawała pieniądze na, na cały ten ekwipunek, który potrzebny jest do malowania? No, już to nie musisz go kupować. Jeśli masz dar do malowania, to będziesz malować pędzle, kupisz i, i farby, ale może i to jest właśnie dużym wydatkiem. Jak malować? Co już do głowy przychodzi? Już niektórych słyszę, że to mówią. Tu trzeba na chleb zarobić, tu trzeba to, tamto i koniec. Co? Będziesz sobie biegała? O! Zacznij sobie biegać, jaka paniusia. No ja tutaj oczywiście robię z tego troszkę żartem, ponieważ nie ma co się za mocno aż tak przejmować. A dlaczego nie ma się co przejmować? Ponieważ widzicie, z tą nową energią to jest tak, że wszystko zacznie się dziać o wiele szybciej. Czas się będzie wydawał, że mija o wiele szybciej. Już patrzcie, że ja będę robiła jutro czytanie na a, maja.
Na maj, na maj dwa tysiące piętnastego roku. Więc dopiero się rok zaczął. Jak dziś pamiętam, był Sylwester. Już mamy w tej chwili mowę o, o, o maju. Więc wszystko dzieje się szybko, wszystko zmienia się szybko. I jeżeli ktoś naprawdę ma gdzieś ukryte coś w sobie, czego do tej pory nie miał odwagi powiedzieć, nie miał odwagi zrobić, to ja myślę, że trzeciego maja właśnie będzie też takim, takim dodatkowym właśnie dniem, czasem, że pewne rzeczy właśnie może już nie dadzą się za długo trzymać. A w drugiej połowie roku to na pewno już zechcemy robić to, co naprawdę chcielibyśmy w głębi serca robić. Kochani, buziaczki, całusy i do kolejnego razu.